Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Oczywiście nie o wszystkich teraz powiem, Polakach, ale o pewnej części, a na pewno na temat tej sytuacji, która teraz miała miejsce i o ludziach, którzy maczali w niej palce. Okazuje się, że Polska to kraj donosicieli, podpierniczaczy albo podpierdaczy, ludzi, którzy lubią donosić na drugiego człowieka, niszczyć mu życie. Oraz dowiedziałem się, że Polska to też kraj, w którym bardzo dużo ludzi jest z bardzo słabym moralnie kręgosłupem, czyli ludzie, których można łatwo złamać, którym można wszystko wmówić, których można przekabacić, z którymi można zrobić dosłownie wszystko, bo jak się pogrozi paluszkiem, no to wszystko można robić. I to jest bardzo przykre, co teraz miało miejsce dokładnie wczoraj, kiedy pewna organizacja Nigdy Więcej doniosła na Szymona Marciniaka, sędziego piłkarskiego, do jego szefów, czyli tej całej UEFA, totalnie skompromitowanej organizacji, gdzie nie ma żadnych zasad, oni teraz o zasadach mówią, moralnych, oni mają żadnych zasad, tam jest korupcja 24 godziny na dobę. I ta organizacja Nigdy Więcej doniosła, że Szymon Marciniak źle zrobił, bo spotkał się, wziął udział w jakimś tam wydarzeniu w Katowicach Everest i tam jednym ze współorganizatorów był Sławomir Mentzen, który podobno jest gorszy niż Mussolini i ten akwarelista i wszyscy inni razem wzięci. Nie wiem skąd te opinie. No i ta organizacja Nigdy Więcej, jak wczoraj, bo teraz ta sytuacja już się wyjaśniła, a jak się wyjaśniła, no to zaraz usłyszycie. Do UEFA wpłynęła skarga stowarzyszenia, jak podawała wczoraj Interia, Nigdy Więcej, dotycząca obecności Szymona Marciniaka na wydarzeniu organizowanym przez Sławomira Mentzena, polityka Konfederacji. UEFA jest świadoma zarzutów dotyczących Szymona Marciniaka i domaga się pilnych wyjaśnień, przekazała UEFA w oświadczeniu przesłanym przeglądowi sportowemu Onet. Ja powiem tak, tego typu organizacji jest bardzo dużo. Gdyby te organizacje robiły to, na co się powołują, czyli chcą dobrze dla ludzi i chcą, żeby ludzie byli dobrze traktowani przez innych, to ja to popieram, bo ja też chcę, żeby nikt nie był dyskryminowany, żeby wszyscy ludzie byli kochani, żeby wszyscy ludzie byli szanowani. Natomiast to są organizacje, które pod płaszczykiem dbania o dobro dla ludzi, no uprawiają wstrętną politykę i mieszają ludziom w głowach. To trzeba sobie odróżnić. I tak, wczoraj sytuacja się skończyła na tym, że Nigdy Więcej doniosło do UEFA. UEFA zażądała wyjaśnień od Szymona Marciniaka. Powiem wam tak, Szymon Marciniak do dzisiaj to była taka osoba dla mnie, że ja go lubiłem jako osobę jakąś tam publiczną ze sportu, też się sportem interesuję, więc jak sędziował finał Francja-Argentyna, a że mam wielu francuskich znajomych, no to byłem dumny, że Polak sędziuje. I zawsze jak sędziował, Zawsze mu życzyłem dobrze, zawsze trzymałem za niego kciuki. Taki fajny gościu, no fajny, fajniutki, sympatyczny, a niech mu się wiedzie, niech sobie żyje. Nie? I Szymon Marciniak dziś opublikował oświadczenie w tej sytuacji. Oświadczenie dosyć takie kuriozalne, nigdy więcej zażądało takiego oświadczenia i początkowo pan Szymon Marciniak zrobił coś to, co zrobiłby każdy inny. Oskarżył tę organizację, że mu szkodzi, że działa niezgodnie z prawem, chciał nawet wytoczyć sprawę sądową jakichś tam prawników, bo narusza jego dobre imię i tak dalej, i tak dalej. No i pan Szymon miał rację. No bo go obsmarowali, porównali do akwarelistów i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Tylko że upłynęła jedna noc, jedna króciuteńka wiosenno-letnia noc, dosyć chłodna i pan Szymon obrócił się o 180 stopni. Uwaga, moi drodzy, przeczytam wam dzisiejsze oświadczenie pana Szymona Marciniaka. Nazajutrz już jakby zmienił się o 180 stopni, 1 czerwca było inaczej, a 2 czerwca też jest inaczej. Słuchajcie, zacytuję wam. Jak pisze Szymon Marciniak w swoim sprostowaniu. Mam nadzieję, że to oświadczenie dotrze do wszystkich zainteresowanych, a w szczególności do osób, które słusznie były zaniepokojone i rozczarowane moim udziałem w imprezie Everest, zorganizowanej w Katowicach w dniu 29 maja 2023 roku. Pragnę serdecznie przeprosić za moje zaangażowanie i wszelkie cierpienie lub krzywdę, jaką mogło to spowodować. Następnie pan Szymon pisze tak. Po zastanowieniu i dalszym zbadaniu sprawy stało się jasne, że zostałem poważnie wprowadzony w błąd i byłem całkowicie nieświadomy prawdziwej natury i powiązań przedmiotowego wydarzenia. Nie wiedziałem, że jest to związane z polskim ruchem skrajnie prawicowym. Gdybym był tego świadomy, kategorycznie odrzuciłbym zaproszenie. Ważne jest, aby zrozumieć, że wartości promowane przez ten ruch są całkiem sprzeczne z moimi osobistymi przekonaniami i zasadami, których staram się przestrzegać w życiu. Mam głębokie wyrzuty sumienia za jakiekolwiek wrażenie, że mój udział im mógł zaprzeczyć. Jako profesjonalista głęboko zaangażowany w grę w piłkę nożną i tam się pan Szymon tłumaczy. Ojeju, jeju, panie Szymonie, wczoraj pan się chciał sądzić, a dzisiaj pan przeprasza. A wiecie, jak odpowiedziała ta organizacja Nigdy Więcej? Pozytywnie oceniamy wyraźne oświadczenie pana Szymona. Oni pozytywnie ocenili.
A UEFA napisała tak. UEFA dokładnie zbadała zarzuty dotyczące udziału Szymona Marciniaka w wydarzeniu zorganizowanym w Katowicach 29 maja 2023 roku. Zarzuty te traktowane są przez UEFA i całe środowisko piłkarskie z najwyższą powagą, ponieważ jednoznacznie odrzucamy wartości promowane przez grupę związaną z tą konferencją. Zobowiązaliśmy się do zebrania wszystkich istotnych informacji i zażądaliśmy pilnych wyjaśnień w tej sprawie. Po dokładnym zbadaniu sprawy otrzymaliśmy od pana Marciniaka oświadczenie, w którym przeprosił i wyjaśnił swój udział w zdarzeniu. Moi kochani, moi drodzy, pan Szymon Marciniak, okazało się, że on nie wiedział, na jakie spotkanie idzie i do jakich ludzi idzie. Wszak przecież ci ludzie to są tacy anonimowi ludzie, że on mógł się pomylić. Kurczę, przeprosił, że on nie wiedział, gdzie poszedł, że on wyraża skruchę. Panie Szymonie, a czy pan coś złego zrobiłeś na tym wydarzeniu, czy nie? Bo jeśli pan czuje w sercu, że pan coś złego zrobił, no to może pan przepraszać. Ale jeśli pan przeprasza tylko dlatego, że jakaś organizacja pana do tego zmusiła, albo poczuł pan strach, że nie posędziuje pan finału Ligi Mistrzów, to jest to skrajnie, ale to skrajnie słaby moralnie kręgosłup, panie Szymonie. Bo do niedawna uchodził pan, przynajmniej dla mnie, za osobę z zasadami takiej stroniącą od polityki. Nawet to spotkanie, to wydarzenie, to z tego co mi wiadomo nie było jakieś polityczne, tylko zaangażowany w nie był jakiś członek jakiejś tam partii. A gdyby to była inna partia, to co? To mógłby pan? Dlaczego, zobaczcie, dlaczego oni politykę nawet do sportu mieszają? A pan Szymon, chcąc nadal oczywiście kontynuować swoją karierę sędziowską, a później oczywiście pewnie może prezes PZPN albo jakieś struktury UEFA albo FIFA, bo tak często jest, bo jest to obecnie chyba najlepszy sędzia, nie mógł zrobić inaczej, albo po prostu ktoś mu to oświadczenie napisał. Czyli tak, nie dość, że w Polsce są organizacje, które donoszą na swoich politycznie, bo to było wymierzone politycznie i teraz to się wszystko odwróciło przeciwko nim. I oni chcieli donieść, a tak naprawdę ludzie nie są głupi, ludzie widzą, co się wydarzyło i już mają was dosyć. Pan Szymon na początku zrobił wszystko to, co mógł zrobić, zachował się naprawdę dobrze. Oskarżyli go, Bogu winnego człowieka, o coś. A później się okazało, że pan Szymon, jak poczuł, że zagrożenie jest w jego karierze, no to przeprosił i powiedział i napisał, że on nie wiedział, gdzie tam poszedł, nie? Przecież to jest nonsens. Jak można być tak... Jak można sprzedać się dla 30 srebrników i odwrócić kota ogonem i udać, że ktoś nie wiedział, gdzie poszedł? Co jest dla pana ważniejsze, panie Szymonie? Kariera piłkarska czy honor?
Honor, bo poszedł pan na spotkanie, później pan odwrócił się od tego spotkania, napisał pan czy powiedział, że no to pan nie wie, gdzie pan poszedł, ale przecież tam się nic złego nie działo, z tego co mi wiadomo. Tam oni sobie debatowali o biznesie. Jakieś wydarzenie biznesowe. Ja nie wiem, nie byłem tam, nie mam relacji, ale z tego co mi wiadomo, tak sobie rzuciłem okiem, było to jakieś spotkanie biznesowe. Tylko że nie ta partia może organizowała. Ja nie bronię ani nie krytykuję żadnej partii, bo dla mnie to spotkanie i udział tego Marciniaka nie powinien być polityczny. To jeśli on został zaproszony, poszedł tam dobrowolnie, przecież nikt go tam nie zwabił siłą, nie wiem, nie zaciągnął go, nie związali go, nie zakuli w kajdany, nie przyprowadzili, tylko poszedł dobrowolnie. Przecież to nie jest głupi człowiek, doskonale wiedział, gdzie idzie, po co idzie i na co idzie. Ale jak później okazało się, że nie jest to mile widziane na salonach, a pan Marciniak no to na salonach już lubi bywać, no bo i tu, i tam gala taka, gala taka, jakiegoś człowieka roku może, a kto teraz na niego odda głos, zagłosuje, no? No więc pan Szymon wymyślił historię, że on nie wiedział, gdzie poszedł i pomylił spotkania. I przeprosił. To zamiast bronić swoich przekonań, że nic złego nie zrobił, poszedł po prostu porozmawiać o biznesie, a przypuszczam, że jeśli nazwa tego spotkania była Everest, to dla mnie Everest oznacza ludzi, którzy w życiu zdobyli swój szczyt. Na przykład dla pana Marciniaka tym szczytem było sędziowanie finału Mistrzostw Świata albo na przykład bycie najlepszym sędzią na świecie, finał Ligi Mistrzów i tak dalej. Więc to, że pana Marciniaka tam zaproszono, to jest całkiem zrozumiałe, no bo wszak tam zaprosili pewnie osoby, które w życiu zdobyły swój Everest. No niekoniecznie ten himalajski, ale tak w przenośni. A później pan Marciniak powiedział, że nie wie, o co chodzi, ogólnie to nie wiem, co tam robiłem i wprowadzono mnie w błąd. Czyli tak, dla mnie, podsumowując, ta organizacja, która go podkablowała, jest nic nie warta i pan Szymon Marciniak się zbłaźnił i stracił mój szacunek. I to jest moje stanowisko w tej sprawie. Jak się komuś nie podoba, to może mieć inne stanowisko, ale jedno drugiego warte. Bo jeśli ktoś na przykład mnie o coś oskarża, że ja gdzieś byłem, to tak, jak ja bym poszedł na jakieś spotkanie w takiej dobrej intencji, a później komuś to spotkanie by się nie spodobało, czy ja bym odwracał kota ogonem i bym się tłumaczył z tego spotkania i bym powiedział: nie, ja tam poszedłem, ja nie jestem niczemu winien. Ale wiecie, pan Marciniak może w sądzie i by wygrał z nimi. No teraz są różne wydarzenia piłkarskie, sportowe, jakieś tam gale, więc zanim to się wszystko wyjaśni, a smród zostanie, to po co to przeproszę. Więc teraz tak, no teraz pan Marciniak w ciężkiej sytuacji jest, bo jak można mieć zaufanie, no zaufanie do osoby publicznej to ciężko mieć, ale jak można mieć sympatię do ludzi, którzy mają tak słaby kręgosłup? Jak można żyć w państwie, gdzie jeden drugiego podpiernicza donosi, a później ci podpierniczeni zamiast bronić swoich prawd, i przekonań, no to błaźnią się i odwracają kota ogonem i przytakują tylko tamtym. Tylko potwierdził pan słowa tamtych, bo pan przepraszał, czyli tamci teoretycznie no już mieli praktycznie rację, no bo skoro oni coś napisali, a pan przeprosił, to znaczy, że oni mieli rację. No, zrobił pan najgłupszą rzecz, jaką mógł pan zrobić. Dobra, moi drodzy, napiszcie, co o tym sądzicie. To jest bardzo przykra sytuacja, bo pokazuje, że wszystkich można złamać moralnie, wszystkich. To jak tego złamali, no to co z politykami? Tych to łamią 24 godziny na dobę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, nie dawajcie się wkręcać, bo takich ludzi, na których się nie zawiedziemy, to jest bardzo mało. Bardzo mało, bardzo mało, bardzo. A mieszanie polityki ze sportem jest czymś okropnym i bezczelnym. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, papa.